Jest trochę mokro, ale robota idzie.
Po ścieżce teraz jedzie. <laughs>
No i dobra, drodzy widzowie. Perzyczek, perzyczek. Wilgotna ziemia wyciągnięta jest do góry. No ale w spodzie też jest wilgoć, także jest dobrze. Jest dobrze. Nie sprawdzaliśmy, na jaką to głębokość idzie, ale myślę, że tak 15 cm to chyba wszystko. No i wystarczy. Wystarczy w zupełności. Po groszku. Trochę jest perzu, słuchajcie, ale było to glifosatem wszystko zjeżdżone, także ten perz to już martwy jest i on będzie stanowił próchnicę. Fajna ziemia. Wilgotna. Ciepło jest, to myślę, że za 5 dni tu żyto będzie szpilkować.
Myślę, że tak jak instrukcja mówi, od 150 do 180. Ja myślę, że ciągnik musiałby się zaczynać właśnie moc ciągnika do tego 3-metrowego bezorkowca. To się powinno zaczynać od mocą ciągnika od 180. 180 i wzwyż, to wtedy myślę, żeby on tak, jeżeli byście chcieli dobrze zrobić, gdzieś jakieś cięższe gleby i górzyste, jakieś gliniaste, to te 220 koni to może by to ciągnęło na 30 centymetrów i ten ciągnik jechałby z tą maszyną nie mniej jak 8. Mógłby utrzymywać taką stałą prędkość. Także to są testy i będziemy wiedzieli przynajmniej, że do 3-metrowego bezorkowca 10 łap. Trzeba mocniejszy ciągnik musiał być. Te 40 koni więcej, 50 koni więcej renówka. Jest renówka 145 14, czyli według specyfikacji, jak ciągnik był nowy, na fabrycznym ustawieniu powinien mieć te 130, 135 koni. No ale robi to ładnie, słuchajcie. Pole jest ładne, równe. Nie można tutaj zarzucać nic. Tak jak jest to w przypadku tej talerzówki, brony talerzowej BT40, którą majsterek ma. Tam jest to.
Ma co robić <clears throat> ciągnik. Ma co robić, to ale jedzie. Dymek daje. Coś widać, że dymek idzie. Czyli ma co targać, bo jeszcze z żadną maszyną, z którą tu pracuję u Jakuba na gospodarstwie, takiego dymka nie puszczał. Także ewidentnie brakuje mocy. Przydałoby się też tonę masy. Cięższy ciągnik. Byłby mocniejszy, to byłby cięższy. Ale myślę, że kupować bezorkowiec tam 2,5 metrowy to nie ma najmniejszego sensu. To już się ziewa. To już trzeba maszynę kupować właśnie. Maszynę kupować już taką 3-metrową, jak ta, którą tutaj testuję. Tak to wygląda, zobaczcie. Tutaj te szprychy, powiem wam, że robotę robią. Te płaskowniczki.
No, bez tego to by wam się zapchał na takiej piaskowej ziemi.
No, to akurat jest dobrze zrobione.
No jest. No.